Policjanci z komisariatu w Karczewie wspólnie z funkcjonariuszami z posterunku w Celestynowie po dynamicznym pościgu przeprowadzonym po drogach gminy Karczew zatrzymali Forda Mondeo, którym uciekali sprawcy usiłowania rozboju. Jadące samochodem trzy kobiety i mężczyzna zostali zatrzymani i osadzeni w policyjnej celi. Z zebranych w tej sprawie materiałów wynika, że pod posesję osiemdziesięciodwuletniej mieszkanki miejscowości Podbiel podjechał Ford, z którego do domu weszły trzy kobiety pod pretekstem zbierania datków dla ofiar powodzi. Starsza pani nie uwierzyła im i poprosiła o opuszczenie posesji. Wówczas kobiety zarzuciły jej na głowę koc. Krzyki wzywanie pomocy zaalarmowały znajdującego się nieopodal posesji mężczyznę. Gdy ruszył na pomoc, kobiety zbiegły do Forda, gdzie oczekiwał już na nie kierowca z włączonym silnikiem, by z piskiem opon odjechać. O zdarzeniu natychmiast powiadomiono oficera dyżurnego otwockiej komendy, który za sprawcami rozboju wysłał policyjne załogi z Karczewa i Celestynowa. Po pościgu przeprowadzonym drogami gminy Karczew, który zakończył się już na lewym brzegu Wisły, cała czwórka została zatrzymana. Dwie czterdziestodziewięcioletnie kobiety, pięćdziesięciodwulatka oraz czterdziestodwulatek, który prowadził Forda, trafili do otwockiego aresztu. Policjanci z komisariatu w Karczewie przekazali materiały w tej sprawie do otwockiej prokuratury. Wczoraj usłyszeli oni zarzuty usiłowania rozboju, za co kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do lat dwunastu.